Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmiku na temat ulubieńców lutego. E, ulubieńców nie robiłam od, przyznam się, chyba października, albo chyba września bądź października, nie jestem pewna, ale wiem, że bardzo, bardzo długo, ponieważ to są to moi pierwsi ulubieńcy tutaj w Anglii. Em, I myślę, że... Ale od razu mówię, że nie będą to tylko angielskie kosmetyki. Część tak, ale część oczywiście zostaje w moim sercu polskich kosmetyków, także nie będę pokazywać wszystkich kosmetyków z Anglii, od razu Wam to mówię. I chciałabym też powiedzieć, że szykuję dla Was filmik z ulubieńcami niekosmetycznymi, który pojawi się po tym filmiku kilka dni później, ponieważ mam trochę takich rzeczy typowo, powiedziałabym, większość będzie do domu, będą też ozdoby, dodatki, ale także rzeczy takie użytkowe, które na co dzień bardzo fajnie się sprawdzą, ale do tego, aha, i kilka książek. E, I chyba jakaś gazeta? Tam mam jakieś pomysły, ale to dopiero wyjdzie w trakcie, bo na razie chciałabym nagrać Wam właśnie ulubieńców e, kosmetycznych. Także już nie przedłużając, zaczynamy! Pierwszymi produktami będą to produkty do włosów e, z marki BLEACHLONDON. To jest akurat angielska marka, którą odkryłam w Bootsie i mam z tej marki trzy produkty. Generalnie chodziło mi o to, żeby kupić sobie coś w kolorze fioletowym do włosów, szamponu, odżywki, dlatego żeby ochłodzić troszkę kolor moich włosów. Ponieważ przed tym, gdy wjechałam do Anglii, robiłam, jak widzicie, rozjaśnianie końcówek, tutaj akurat takie, bym powiedziała, ni to ombre, to jest takie przejście, o. Dużo osób się pytało, co to jest, ja robiłam to Olaplexem, znaczy farbą i potem dodawałam sobie Olaplex, żeby te włosy nie były takie suche. Ale i tak kilka tygodni po przyjeździe do Anglii te włosy już zaczęły mieć taki bardziej ciepły odcień, na którym mi totalnie nie zależało i chciałam znaleźć jakieś produkty, które by mi to troszeczkę schłodziły. I podpatrzyłam to na filmiku u Katosu i właśnie są to te produkty z marki BLEACHLONDON. Ja mam akurat szampon, odżywkę i mam maskę taką głęboko y, odbudowującą, ale przejdźmy najpierw do szamponu i odżywki, bo po te produkty jednak najczęściej używam. E, tak, jeżeli chodzi o szampon, no to jak szampon, tak? Nie wiem, czy on działa, czy nie działa, w każdym razie mam myć włosy, myję włosy. E, jest strasznie fioletowy, po prostu jest przeraźliwie fioletowy, aż wam to pokażę, ponieważ zawsze mój chłopak narzeka, że cała wanna jest fioletowa, ale naprawdę tego jest, to jest tak ciężko domyć ten fiolet. No ale okej, tak ma być. Tak chciał producent, to miał, to miał, taki miał być ten kolor, także jest. E, jeżeli chodzi o odżywkę, ona już nie jest tak strasznie fioletowa, ale jest bardzo gęsta, bardzo taka zbita. Jej nie wylejecie tak na dłoń po prostu, ją trzeba tak dosyć przycisnąć i dopiero wtedy wyleci. Ja ją nakładam na pięć minut na, yy, powiedziałabym, nie na samą głowę, ale tak od połowy I tak przecieram sobie na całe końce, zostawiam na pięć minut i spłukuję. I to jest mój taki standardowy tryb działania, jeżeli po prostu się spieszę, jeżeli nie mam czasu na nałożenie maski. I już po tych dwóch produktach moje włosy naprawdę są mięciutkie, świeżutkie. Yy, przede wszystkim ten kolor się dużo, dużo ochłodził. Znaczy mi bardzo zależało i bardzo jestem z tego zadowolona. Jak widzicie, teraz ten kolor wygląda w ten sposób. Yy, wcześniej wyglądał zupełnie inaczej. Może sobie zobaczycie na filmikach niżej. W każdym razie te włosy są też bardzo właśnie mięciutkie. Ale jeżeli mam więcej czasu, to sięgam po prostu po mój hicior, czyli maskę z tej samej serii. Ja mam tu jeszcze tą maskę w opakowaniu. Wygląda ona tak, jak widzicie, już troszeczkę tutaj tej maski zużyłam. Reincarnation Mask do bardzo suchych włosów farbowanych, które właśnie były poddane jakimś procesom chemicznym. Niekoniecznie chodzi tutaj o jakby nadanie zimnej tonacji tym włosom, ale o to, żeby je bardziej odbudować. I powiem Wam, że jest to pierwsza maska, która tak naprawdę te włosy zostawia mi takie miękkie, idealne, po prostu jak ja tą maskę spłukuję, a trzymam ją dwadzieścia minut na włosach, owijam ręcznikiem i trzymam dwadzieścia minut, to po spłukaniu, uwierzcie mi, że nie dość, że szczotka sunie mi po włosach po prostu idealnie, to po wysuszeniu włosów one są po prostu tak miękkie, tak gładkie i normalnie jakby były, nie wiem, no tak zdrowe, że no jestem strasznie zadowolona właśnie z tej maski. I oprócz tego ona też bardzo ładnie pachnie. Także i ten zapach utrzymuje się na moich włosach, co w ogóle jest szokiem, bo nigdy żadna maska nie dawała aż takiego efektu. Um, no i co? No i właśnie ta maska. Ogólnie te trzy produkty kupiłam w Bootsie trzy za dwa, także one nie były tam jakieś drogie, ale kosztują około trzech funtów, czterech, jakoś tak w każdym razie. I są mega, mega na plus. Ok, dalej jeżeli chodzi o yy, pielęgnację, to pokażę Wam krem, który ostatnio używam cały czas. Jest to polski krem marki Barwa. I to jest ta Barwa Siarkowy krem długotrwale nawilżający. I tego kremu używam codziennie pod podkład. I jestem mega zadowolona z tego, jak on działa, jak on ładnie trzyma mi podkład, jak on w ogóle się nie waży na twarzy, wiecie, bo czasami te kremy razem z podkładem nie bardzo się lubią. Natomiast ten krem lubi się z moim każdym podkładem, co jestem w ogóle w mega szoku, ponieważ część kremów się nie lubi z podkładami, tak? Nie wiem, czy to ma jakiś sens to, co teraz mówię, ale uwierzcie mi, że takie są moje odczucia. W każdym razie jest mega delikatny, bardzo szybko się wchłania, przepięknie pachnie i dzięki temu yy, nie mam jakichś takich, wiecie, sywków na twarzy. No, wydaje mi się, że ten krem jest po prostu mega fajnie nawilżający, naprawdę, bo moja skóra w ogóle nie jest przesuszona, a pracuję na co dzień w klimatyzowanym pomieszczeniu, w którym naprawdę wieje strasznie i w ogóle nie mam podrażnionej ani żadnej, wiecie, wysuszonej skóry i to jest moim zdaniem yy, Zasługa tego kremu, także barwa siarkowa moc, dostępna w Rossmannie za około chyba do dziesięciu złotych max, na pewno. I z tej samej serii kupiłam sobie również żel antytrądzikowy. E, też jest to barwa siarkowa moc. W każdym razie tym żelem zmywam sobie codziennie e, makijaż i w tej kwestii sprawdza się naprawdę, naprawdę super. E, makijaż jest całkowicie zmyty, skóra nie jest podrażniona i oprócz tego on bardzo ładnie pachnie. Takim, no nie wiem co to jest, ale normalnie mi to pachnie jak trochę jakiś płyn do mycia naczyń, ale taki bardzo owocowy. Tak, takie mam odczucia. W każdym razie w ogóle nie podrażnia mojej skóry. Jest bardzo, bardzo taki e, rzadki. Także ja w ogóle, ja nie, nie mam jakiegoś takiego, czy lubię gęste, czy rzadkie produkty, ale akurat ten mi się tak fajnie, nie wiem, wylewa na tą rękę, dwa razy machnę, trochę przejadę i już po prostu jest super, wszystko jest ładnie zmyte. Nie podrażnia i jest bardzo, bardzo przyjemny w użyciu. I też jest tani, bo kosztuje około pięć złotych z tego co pamiętam. I dalej, jeżeli chodzi o produkty do twarzy, będzie to produkt również z polskiej naszej firmy, a mianowicie Biochemia Urody. I to jest peeling enzymatyczny Eko, który zamówiłam sobie będąc jeszcze w Polsce. Ja Wam pokażę, do niego jest taka łyżeczka. Okej, taka zwykła łyżeczka. Go trzeba było sobie samemu zrobić. Dostaliście oczywiście produkty takie pojedyncze, w buteleczkach, wszystko trzeba było zmieszać. Także bawiłam się w chemika będąc w domu. I wyszedł mi z tego oto taki proszek. Ogólnie to byłam przerażona na początku, bo myślałam, no jak ja teraz zrobię ten peeling z takiego proszku? Ale chodzi właśnie o to, że taka jedna łyżeczka wystarczy Wam na pokrycie całej twarzy. Dajecie łyżeczkę proszku do, ja akurat daję do tego denka, mieszam z wodą, tak żeby powstała taka gęsta masa i nakładam sobie tutaj na całą twarz i uwierzcie mi, po dziesięciu minutach, gdy zmywam to całą taką papkę, naprawdę nie mam śladu żadnej suchej skórki, żadnego w ogóle, no moja skóra wygląda, jakby była poddana jakiemuś zabiegowi chemicznemu. Tak, takie mam odczucia przynajmniej. Nie wiadomo, czy to się sprawdzi u każdego, ale u mnie działa to na zasadzie takiego mega, mega oczyszczenia y, skóry. Tak samo pory tutaj są bardzo fajnie oczyszczone, co widzę. Bo nie zawsze widać od razu po pierwszym użyciu, a jeżeli chodzi o ten peeling enzymatyczny, to od razu widzę. Y, I wybrałam go dlatego, ponieważ ja mam skórę bardzo łatwo zaczerwieniającą się. Ja bardzo się po prostu czerwienię pod wpływem temperatury, jakichś emocji, czy w ogóle bardzo często wybijam te czerwone. A ten peeling jest mega, mega delikatny, dlatego właśnie jeżeli macie taką tendencję do zaczerwienienia się skóry, polecam Wam ten peeling i on kosztował chyba około piętnaście złotych. Z tego co pamiętam. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o produkt do twarzy. Teraz przejdziemy do kolorówki, której będzie troszeczkę, ale jednak mam kilka produktów, które chciałam Wam pokazać. I może jeszcze taki jeden produkt, który bym zaliczyła pół do kolorówki, pół do pielęgnacji, a mianowicie jest to taki olejek z Clarinsa.
Może Wam zrobię zbliżenie. O, tak wygląda. Jest to olejek, który polecała kiedyś w swoim filmie Katosu i ja na ten olejek się wtedy strasznie napaliłam. Ale że on był drogi, to po prostu jakoś stwierdziłam, że no nie bardzo, nie bardzo, ponieważ on kosztuje aż siedemnaście funtów za taką małą buteleczkę, no dla mnie to było po prostu dużo. Ale kiedyś pod wpływem emocji, będąc w Londynie razem z Anią, którą pozdrawiam, e, po prostu zobaczyłam ten olejek i stwierdziłam, to jest ten dzień, w którym muszę sobie go kupić. I nie żałuję, po prostu jestem aż zachwycona. E, dlaczego? Już Wam mówię. Po pierwsze, nakładam ten olejek, jeżeli ma na przykład suche usta, bez szminki i on po prostu jest, no, przecudowny. Moje usta po prostu po pięciu minutach one są tak gładkie i nie dość, że się świecą, to po prostu są, no, mega nawilżone i takie soczyste. Ale drugą funkcją, moim zdaniem jeszcze lepszą, jest nakładanie tego na pomadkę, którą już macie, która Wam na przykład już schodzi z ust, albo zasycha, albo macie takie e, suche usta. Nawet w sumie mogę Wam teraz to pokazać, ponieważ mam matową pomadkę i nałożę sobie troszeczkę tego. O, jak widzicie, to ma taki aplikatorek z gąbki. Czekajcie. O, widzicie, jak moje usta się teraz świecą? Normalnie, um, naprawdę, nakładając to na usta, możecie sobie od razu zmienić to, jaką macie fakturę pomadki. Jeżeli będzie to pomadka um, matowa, nakładając to, od razu macie pomadkę taką błyszczącą, jak teraz sobie nałożyłam. Albo jeżeli macie naprawdę już spierzchnięte te usta od tej szminki, takie wiecie, wysuszone, ta szminka już jest taka pomarszczona i nałożycie to, uwierzcie mi, od razu usta wyglądają lepiej, wyglądają po prostu super, naprawdę, bardzo, bardzo polecam ten produkt. On jest naprawdę no troszeczkę drogi, ale warto w niego zainwestować, ponieważ ja już go mam, leci mi teraz drugi miesiąc, zużyłam go troszeczkę, a używam naprawdę namiętnie. Mm, i w ogóle jest przepyszny. Dobra, idziemy dalej, jeżeli chodzi o pielęgnację, o kolorówkę. Już tego dużo nie będzie, ale mam też kilka fajnych rzeczy. Po pierwsze coś, w czym po prostu się zakochałam, używam namiętnie codziennie i mam też dzisiaj. E, mianowicie jest to róż e, w kremie z KIKO. Po pierwsze, prze, przepiękne opakowanie. Zobaczcie, jakie ono jest śliczne. Po prostu, no, takie piękne yy, pudełeczko, to już przykuło moją uwagę. A jeżeli chodzi o kolor, tutaj jest też lustereczko i tak wygląda kolorek. I jest to y, właśnie taki róż w musie, kremie, bardziej powiedziałabym w takim konsystencji y, bardziej musu, ale takiego bardziej zbitego. Y, no i jest po prostu cudowny. Ja go nakładam zawsze na podkład pędzelkiem, już Wam mówię którym. O, takim pędzelkiem z Real Techniques i to jest ten Skunks. Y, I nakładam go po prostu tak I na twarz, znaczy na policzki, i mam go też dzisiaj. Musicie sobie zobaczyć. I powiem wam tyle, że mam go bez użycia rozświetlacza. Tu właśnie na policzkach. I naprawdę powiem wam szczerze, że on jest świetny. E, zrobię wam jeszcze takiego szybkiego swatcha na ręce może, on tak. Tak wygląda ten kolorek. O, to jest taki, powiedziałabym, brudny róż. Ale naprawdę on tutaj nie wygląda, że on się świeci, ale naprawdę na policzkach on wygląda tak, jakby taka tafla wody, naprawdę. No zobaczcie sobie, ten efekt jest przepiękny. E, I mimo to, że go troszeczkę zawsze przypudrowuję, to ten efekt nie znika. Trzyma mi się dokładnie cały dzień, także jestem z niego mega zadowolona. E, dorwałam go za trzy funty w KIKO i naprawdę, jeżeli będę jeszcze w KIKO, to na pewno kupię więcej, bo są świetne. Ja akurat mam w kolorku zero trzy, efekt, który on tworzy na policzkach i to jak długo on zostaje, dlatego że jest kremowym produktem, bajka, naprawdę musicie go mieć, naprawdę. Kolejnym produktem będzie to um, korektor, chciałam powiedzieć concealer, kolek-, nie, korektor z firmy um, Bell. I to jest ten Bell Hypoallergenic, który nadaje się właśnie do skóry e, alergicznej. Ja go kupiłam będąc w Rossmannie za cenę chyba około piętnastu złotych, czy jakoś tak. Czy może nawet mniej? Powiem, nie pamiętam już szczerze, ale mam go w tym najjaśniejszym kolorku ym, i stosuję go pod oczy. On jest ogólnie hipoalergiczny korektor rozświetlający pod oczy. I powiem Wam szczerze, że jeżeli nie macie jakichś większych problemów pod oczami, a Wasze oczy są wrażliwe, albo nawet niewrażliwe, ale po prostu nie potrzebujecie jakiegoś strasznego krycia, a dobrego korektora, to naprawdę mogę Wam polecić ten. Ja go używam codziennie, nie mam jakiegoś strasznego problemu pod oczami, dlatego właśnie nie potrzebuję takich mega zbitych korektorów, mega ciężkich, a ten jest mega, mega lekki, delikatny, a oprócz tego on bardzo fajnie zakrywa mi takie drobne, malutkie żyłki i takie czasami podpuchnięcia, ale nic takiego większego, ponieważ już Wam z góry mówię, że ten korektor nie zakryje jakichś wielkich zmian, wielkich takich żyłek, które są mega widoczne, ale takie malutkie, em, leciutkie opuchnięcia pod oczami, czy tam jakieś, nie wiem, malutkie żyłki, jak najbardziej i jeszcze bardzo fajnie Wam tą okolicę rozjaśni. Ja mam teraz też go nałożone pod oczami, no jak widzicie, taki efekt mi się bardzo podoba. Także ten korektor. E, I jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza to będzie Fix Plus z Maca. I powiem Wam, ja przed tym produktem broniłam się bardzo długo. Nie chciałam go kupić, ponieważ był drogi i jakoś tak stwierdziłam, że nie wierzę w to, że jak sobie go nałożycie, to wasza skóra em, nie będzie wyglądała na to, że, że ma podkład, że ma takie, wiecie, warstwy makijażu. Albo w ogóle jakoś nie wierzyłam w takie, w takie coś. Ale kupiłam sobie to, będąc na strefie, na strefie bezcłowej na lotnisku. E, dorwałam to chyba za jedenaście funtów, także mówię, okej, dobra, nie ma źle, fajna cena. E, I psikam się tym teraz praktycznie codziennie. I powiem Wam, No po prostu to uwielbiam. Naprawdę e, powoduje to to, że mój makijaż nie dość, że utrzymuje się cały dzień, gdy idę do pracy, to on wygląda cały czas dobrze. On w ogóle, w ogóle się nie ściera, on wygląda no idealnie, tak bym go nałożyła. I dużo osób się mnie nawet pyta, jaki ma podkład, że on tak cały czas dobrze wygląda, ale to nie jest kwestia podkładu, tylko kwestia tego primera, ponieważ gdy, go, gdy sobie go nie spsikam na twarzy, to ten podkład zaczyna się ścierać po jakimś czasie. No to jest normalne, to jest oczywiste dla mnie, ponieważ ja wykonuję tyle ruchów, tyle razy ocieram twarz, czego nie powinnam robić, a z tym produktem po prostu bomba. I tak samo nakładam go też na gąbeczkę, jeżeli nakładam sobie makijaż, to też mi pomaga. I normalnie się zakochałam w tym produkcie i chcę jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jak sobie skończę ten produkt, to kupię jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz i chyba zostanę z nim już zawsze, bo jest świetny. I ostatnim produktem to będą perfumy. Perfumy Daisy od Marca Jacobsa. Powiem Wam tak, ja te perfumy już się tak długo czaiłam, ale jakoś tak nigdy mi nie było po drodze do, żeby je kupić. I też na strefie bezcłowej dorwałam taniej. Za około chyba czterdzieści pięć funtów zapłaciłam za takie opakowanie, tu mówię, siedemdziesiąt pięć mililitrów, także dosyć sporo i cena była adekwatna, dlatego że ogólnie on jest droższy tutaj, dlatego jak zobaczyłam tą cenę, mówiłam, okej, to już jest ten czas, żeby go kupić. I to jest bardzo fajny, świeży, świeżo-słodki bym powiedziała, zapach taki kwiatowy, po prostu uwielbiam ten zapach, no strasznie. On jest bardziej, powiedziałabym, taki letni, ale to mi nie przeszkadza, ja już miałam go całą zimę, której tutaj praktycznie nie było, także nie przeszkadzało mi to, że jest zima, bo i tak było ciepło. Także to były moje ukochane perfumy i chyba zostaną ze mną jeszcze troszkę, dopóki mi się nie znudzą. No i co? I teraz wiem, że Marc Jacobs wypuścił inne perfumy, też Daisy, ale z taką, z takimi czerwonymi tutaj kwiatuszkami. Właśnie chciałam zobaczyć, jak one pachną, bo widziałam już pełno reklam o tych perfumach, dlatego chciałabym zobaczyć, jak pachną te kolejne, może zmienię je na te. Dobra, w każdym razie to są moje ukochane perfumy, jeżeli chodzi o miesiąc styczeń, luty. No, styczeń, luty, tak, bo w styczniu kupiłam. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców. E, dajcie znać, czy jakiś produkt Wam się spodobał, albo czy macie ochotę coś wypróbować. Em, tak, to by było na tyle i już niedługo pojawi się filmik z ulubieńcami niekosmetycznymi. Także czekajcie i dajcie znać, co sądzicie o tym filmiku. A ja się z Wami już teraz żegnam. Pa, pa!